Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.
Strzelamy. Szyna? A ile szyna kosztuje taka? Taka szyna będzie kosztowała, ile będzie taka szyna kosztowała? Ja bym dał za nią 1000 zł. I taka jest nagroda. Trzeba pojechać po tej, przejechać te 10 metrów, tyle ile wyznaczyliśmy i o 15:30 zaczynamy.
1912 rok, Feliks Rawski, mińszczanin, chłopak jakby z gminy, dostaje się do wielkiego turu kryterium między wsią Wawer a Garwolinem jako kryterium uliczne Mistrzostwa Królestwa Polskiego na dystansie 100 wiorst. I tenże Feliks Rawski, chłopak jakby znikąd, wygrywa tenże wielki wyścig. Dzięki temu dostaje się do elity kolarzy Królestwa Polskiego i dostaje się do ekipy, która w 1913 roku bierze udział w pierwszej Olimpiadzie Wszechrosyjskiej w Kijowie. Legendy głoszą, że car z radości, że udało mu się zorganizować ten rodzaj imprezy sportowej, ugościł wszystkich w hotelach w Odessie i podobno zawodnicy kąpali się w wannach wypełnionych szampanami.
Panie Zbyszku, bierz pan rower i na start, bo nie ma chętnych.
Ale Feliks Rawski tam odniósł również niesamowity sukces, ponieważ w wyścigu na 300 wiorst między Kijowem a Czernihowem zajął drugie miejsce. To jest nasz wielki sportowy bohater Mińska Mazowieckiego, wtedy Nowomińska. Legendy po Mińsku Mazowieckim wśród starych mińszczan głoszą, że Feliks Rawski założył się kiedyś z chłopakami, kumplami, że przejedzie po szynie kolejowej rowerem kolarskim i nie spadnie, nie podeprze się, przejedzie po prostu. Być może dystans 50 metrów, 60, to nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Na tą okoliczność w Mińsku Mazowieckim od wielu lat odbywają się Mistrzostwa Mińska Mazowieckiego w jeździe po 10-metrowej szynie kolejowej. No i w tym roku kolejna edycja. Z racji pandemii koronawirusa mamy do dyspozycji nagrody w wysokości 1000 zł. Zapraszam wszystkich do zapisywania się do tej niezwykle trudnej, ale bardzo ekscytującej konkurencji. Tego przejazdu niestety jeden raz tylko można spróbować przejechać. Żadnemu zawodnikowi nie udało się przejechać, ale niektórym udaje się przejść. Także to jest tak na zachętę, że jednak warto spróbować.
Dwukrotnie dwóm zawodnikom udało się przejechać i to jest niesamowity sukces. Natomiast na próbach bardzo często zawodnicy potrafili opanować nerwy, wytrzymali to napięcie, które płynęło jakby z tej szyny metalowej, którą Muzeum Ziemi Mińskiej nabyło od fabryki urządzeń dźwigowych i od ZNTK-u. To są stare szyny z lat 50., czyli też jest taka historia.
Mińska Mazowieckiego. Proszę pana, będziemy dzisiaj wspominać Feliksa Rawskiego, dumę mieszkańców Mińska Mazowieckiego, chociaż mieszkańcy współcześni może go nie znają i nie pamiętają, jednakże historia go pamięta i muzeum o nim myśli, żeby upamiętnić także ten słynny przejazd jego po szynie kolejowej.
Jest mi bardzo miło, że mogę reprezentować burmistrza miasta Mińska Mazowieckiego na tym świetnym wydarzeniu i czekam się.
Bo te pierwsze wyczyny mamy za sobą. To naprawdę wyczyn, kiedy ludzie mający 80, 70, 50, 60, 40, 30, 20 lat rywalizują o palmę pierwszeństwa na rowerach. Jesteśmy dumni, że mamy takich mastersów i jesteśmy szczęśliwi, że możemy być po raz kolejny w Mińsku Mazowieckim.
Tak, no, ja jestem pod wrażeniem sportu rozwijającego się w Mińsku i tym bardziej całym sercem jestem za. No, ja bardziej jestem sercem też za bieganiem, ale podziwiam ludzi, którzy w innych sportach dokonują tak wielkich wyczynów.
Dziękuję bardzo pana, państwa. Dobrze? Będziemy klaskać i w ten sposób zapraszać na start do szyny. Uwaga, zaczynamy klaskać. Jest pierwszy uczestnik? Żeśmy kogoś wyklaskali, a tu nie ma. A tu nie ma. No to... Słucham? Nie, nie, nie może być szersza, a ten, który jechał nam po tej szynie podpadł. Tak, to była pierwsza próba. Najazd mu był. Tak, jest drugi zawodnik, będzie jechał? Jest nasz przyjaciel z Ukrainy. No, pojechał. To była pierwsza próba. Masz jeszcze dwie. Będzie druga próba. Uwaga. No i co? Będzie się... A teraz słuchajcie, teraz skupienie. Wszyscy jesteśmy skupieni. Cisza. No i po zawodach, ale jest teraz nasz przyjaciel, proszę bardzo, to jest druga jego próba. O, brawo! I teraz masz konkurs. Teraz
Próba, który jedzie, proszę, brawo, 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 znakomicie, znakomicie. To prawie, że przyjazd za 400 zł, ale...
kolega z Ukrainy.
No, dziękujemy, brawa dla niego! Pojechał najdalej. Czy jeszcze ktoś?
Dziewczyny olały koronawirusa. Cicho, jak...
Gratulacje, gratulacje i brawa!
Kategoria 80+. Stanisławek i Rogala z Warszawy.
Z tym cały czas stawali na podium jego dublerzy. On jechał do siebie do domu. A jest teraz nasz znakomity mistrz Waldek Deleżyński na najwyższym stopniu podium. I w grupie Red trzecim jest Włodzimir Klekotcuk z Lublina. Mayday Team. Miejsce drugie Mark O'Reilly. I zwycięstwo Arkadiusz Jusiński z Jasienicy. Świat Rowerów Team. Trzecim kolarzem M40 jest Grzegorz Golonko, Łomianki Active Jet. Profi w każdym calu, kiedyś profesjonał i mistrz świata Mastersów. Drugie miejsce Kamil Maj, Lublin, LKK Lublin. I zwycięstwo Adam Jach ze Szczecina, Oponeo.pl.
M30.
Darek, taka zmiana szybka. No daj, no wiem jak to jest, ze stresu rośnie.
Drugie miejsce Michał Glanc, Warszawa, Świat Rowerów Team. I zwycięża reprezentant Paczkowa, Merckx Team Polska, Kacper Kistowski.
M20.
Dałeś do tego podium i jest teraz najwyższy stopień. Dobrze zacząłeś 2020. Że mieszkasz w Polsce, to wiecie. Jeszcze tak? Mieszkasz w Polsce. No w Polsce teraz bezpiecznie.
Gabriel Giraud, Francuz.
Gabriel Giraud. Pięknie przemyślany finisz. Nie wiem, jak kombinował, ale myślał przez cały czas, jak ich ograć. Dziękujemy na ręce pana burmistrza Mińska Mazowieckiego. Dziękujemy wszystkim, którzy po raz kolejny nas tutaj w Mińsku Mazowieckim przyjęli. Dziękujemy, że mastersi, panie i panowie mogli się tutaj ścigać. I myślę, że będzie pięknie, jeśli spotkamy się w przyszłym roku.
Bo każdy o tym wie, Że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło.